Hejka wszystkim tutaj. W dzisiejszym odcinku będziemy znowu budować, ale czekajcie, interakcja podnieść. Aha, musimy wsadzić węgiel. I co teraz? Mam naładować ten węgiel całkowicie? Dobra, to 50% mam węgla dać, dobra. Okej, i teraz muszę naprawić te rzeczy? Aha, muszę chyba biegać, żeby sprawdzać, które są zepsute w razie co. Wzięłam gifty i teraz mogę je selnąć tej osobie? I zdobyto 60. Okej. I co teraz? Pracownik. Pracownik. O nie, on śpi! <laughs> Patelnią w głowę. Dobra, tu jeszcze pracownik i już mnie nie stać. Dobra, tak, wszystko jasne. Dobra, na pewno musimy... Okej. Tutaj się przyda nam ktoś do tego pieca chyba, nie? I teraz tak o. Musimy tu naładować to. I czekajcie, do 100 naładujemy i zobaczymy, co się stanie. Okej. I teraz tak, to trzeba naprawić. Tutaj śpi. Na pewno nie. Okej, ten naprawił. Ten naprawił. Okej. Czyli tych tutaj ci naprawiają. Dobra. Okej. To ładujmy może my. Mi się wydaje, że teraz tak, jako kolejnego pracownika trzeba tutaj wrąbać na węgiel, bo wtedy nam o wiele mniej rzeczy zostanie do pilnowania. Okej. Dobra. No i tutaj musimy naprawić. I wtedy, wiecie, będziemy musieli pilnować tych do naprawy i tych, żeby nie spali. Nie ma spania. Okej. I weźmy prezenty i je sprzedajmy. 12 prezentów. Gdzie mam sprzedać? Komu mam? Jemu mam sprzedać? 120 dolarów. Dobra, to teraz mogę wykupić chyba...
A, już myślałam, nie to. Nie śpi. Tutaj, tego bym wykupiła teraz. Żeby on wrzucał ten węgiel. Dobra, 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 dobra. I tutaj. Menadżer, menadżer czy pracownik. Na menadżera nas nie stać i na pracownika też nas nie stać. Dobra. Czyli tutaj nawalamy. I tutaj on pilnuje. Dobrze, ci robią. Betonowy Paweł zasnął w pracy. Czemu mnie to nie dziwi? Ja mogę iść sprzedać. Co ten badacz daje? Okej, ja już zakumałam trochę tą grę. Dobra, sprzedajmy. Nie wiem, co daje badacz, ale mi się wydaje, że najlepiej by było teraz zainwestować w tych pracowników, nie? Nie ma spania. W tego tu już mnie nie stać. Akurat tutaj trzeba naprawić, dobra. Okej, ale... Menadżer. Badacz. Mi się wydaje, że ja tutaj wszystko dookoła mogę odblokować. Dobra, sprzedajmy te. A zobaczymy, czy u kogoś dostaniemy więcej. 50 za Co? Zróbmy tego badacza. Co to daje? Aha, nie wiem, co to daje. Tu mnie nie stać. Tu się robi. Mogłoby się robić szybciej te prezenty. Menedżer, nie. Dobra, najpierw chyba musimy, wiecie co? Gdzie ja mogę sprzedać? Kto by chciał kupić ode mnie prezenty? Tam są. Ale ładna choinka. Jej. Dobra, sprzedajmy prezenty. To po ile jest jeden prezent? Jak to mogę sprawdzić? Dobra, nie wiem. Ale dlaczego się tutaj nie robią teraz te prezenty? Aha, czyli jak się tu zepsuje, to tak jakby stopuje produkcję wszystkich tych. Dobra, czyli w pierwszej kolejności na pewno trzeba tutaj właśnie... Patrzcie. A nie mogę zakręcić? Aha. Dobra. Menadżer się też przyda, ale chyba najpierw będzie się opłacało teraz kupić faktycznie tych pracowników wszystkich. Tak mi się wydaje. Dobra. Czemu tylko 40? To po ile ja sprzedaję jednego? Teraz skupię się na tym bardziej. 90. Tutaj będzie 130. 4 mam. Mam 4 prezenty. To co, 40 zł dostanę? Czyli dyszka za jednego? No czekajcie. Tak, dobra. Dycha za jednego. A to teraz przynajmniej mi coś to mówi. Sklep. Cash.
5000 za 19 robuxów? No dobra. Ja chcę 5000 za 19 robuxów. Ale jaja. Dobra. Dobrze, pięknie. Menedżer. Okej. Dobra. Okej, on nawala ich. Za 150. A jak mam to zebrać? A, to tutaj za te kącik naukowy ja dostaję jeszcze jakieś te 97, dobra. Okej. Oni tutaj wszyscy pięknie pracują. Menadżer nad nimi stoi i ich pilnuje. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To sprzedajmy teraz to. A mi się w tym czasie nabiją te punkty, te takie żarówki. No dobra, to naprawdę dobrze pilnuje i dobrze działa. No dawaj te 150, no. Dobra, ja sprzedam znowu te. Bo już, żeby się mi nie zapełniło. Dobrze, pięknie, sprzedane. I mamy w tym momencie też pieniążki, w sensie te na chyba powiększenie naszej fabryki. Dobrze. Pracownik, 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 pracownik. Tutaj też, tu za 500 kogoś do węgla. Menadżer, pracownik, pracownik, pracownik. <gasps> Nie stać mnie! Ale jaja teraz, okej. To teraz tak, zbierzmy ten prezent. Mamy tutaj 3, a tutaj 14, 15. Okej. Czyli mamy 18 prezentów, czyli 180 dolarów. Czyli nie będzie mnie stać, bo... Nie, czekajcie, po ile tamten był? 1500 chyba mi się wydaje. No czekajcie. A tu jest badacz za 600. Weźmy tego badacza, niech on już pracuje, bo to nam powoli bardzo idzie. Dobra, to trzeba naprawić. Dobra, mamy 20, czyli 200 dolarów. No, do 1500 trzeba trochę poczekać. Okej, a co tu jest? Aha, tego nie mogę, dobra. I chyba będzie to na takiej zasadzie działało, że tutaj wszystko możemy tak ten, nie? Mi się wydaje. Tego trzeba pilnować, żeby na pewno się nie zepsuło. 8. I tutaj 7. Dobra, będę chodziła i sprzedawała to. Dobrze. 17, czyli 170. Dobra, dużo nie zostało chyba.
Ale wydaje mi się, że na tym będzie polegała cała ta gra, że wiecie co, że tutaj dalej będą kolejne tylko możliwości. Nic nowego tutaj chyba nie odkryjemy, więc nie ma co się spinać. Fajnie i tak, i tak było zrobić swoją fabrykę zabawek na święta. Jeżeli Wam się podoba taki odcinek, to zostawiajcie bardzo dużo łapek w górę, bo wtedy dla mnie to jest znak, żeby nagrywać ich więcej. Boże, tak. Wersja oferta, muszę zobaczyć, jak walnie dobrze. <laughs> A jeżeli oczywiście podobał Wam się ten odcinek, to też subskrybujcie kanał, żeby zawsze być na bieżąco i nie omijać takich odcinków w przyszłości. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!